Dzień dobry kochani. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z bardzo dobrymi wiadomościami. To jest niedawno uratowana Pola i Nela. Jak widzicie, kotki bardzo odżyły, są coraz grubsze, coraz pulchniejsze, mają coraz lepszą sierść i tak naprawdę coraz lepiej się czują. Jeszcze bardzo dużo czasu spędzają na odpoczynku, jak widzicie, lubią leżeć wtulone w siebie właśnie w swoim leżysku. Aczkolwiek jak na początku nie miały siły tak naprawdę na nic, teraz są coraz bardziej zaczepne i coraz bardziej lgną w stronę człowieka. Kochani, kotki pomimo bardzo mocnego stanu zapalnego i kociego kataru, który wyniszczył ich organizm tak naprawdę do zera, ogromnego zarobaczenia, udało się im pomóc. Były na antybiotyku, na maściach odżywczych oraz miały krople do oczu. Ich leczenie troszeczkę trwało, ponieważ, tak jak mówię, stan zapalny był bardzo duży. Baliśmy się przez chwilę, że oka nie da się uratować. <laughs> Ale jak to bywa, udało się je uratować. Dlatego z całego serca dziękujemy Wam za pomoc tym dwóm kotkom. No i co, kochani? Szukamy im już domów adopcyjnych. Kotki są zdrowe, umieją załatwiać się do kuwety, są przyjacielskie. Chcielibyśmy, aby trafiły do tego domu adopcyjnego razem, ponieważ bardzo są za sobą, aczkolwiek nie jest to wymóg. Jeżeli kogoś z Was urzekła Pola bądź Nela, oczywiście oddamy je osobno. Nie chcemy, aby zostały one w naszej fundacji, bo nie chcemy być przechowywalnią dla zwierząt. Mamy tyle zwierząt, aby każdemu z nich zapewnić odpowiednią dawkę uwagi. Nie chcemy, aby tych zwierząt był nadmiar, tak jak w schronisku, bo nie chcemy działać jak schronisko. Chcemy być po prostu fundacją, która tym zwierzętom pomaga, leczy i oddaje do kochających domów adopcyjnych. Dlatego, kochani, to będą bardzo ładne kotki. Trzeba im dać jeszcze troszeczkę czasu. One są młode, bardzo były zaniedbane, wycieńczone. One na pewno jeszcze staną się troszeczkę bardziej lśniące, nabiorą jeszcze ciała, zmienią się troszeczkę z pyszczka, jak to bywa w wypadku młodych kotków. No i co? I naprawdę są prawdziwymi tulaczkami. <laughs> Nela, Pola. No. Więc na pewno będą one dobrym wyborem. Myślę, że będą super towarzyszami życia. Tak więc, jeżeli ktoś z Was, kochani, jest zainteresowany adopcją, to proszę, zadzwońcie do nas, porozmawiamy o tych dwóch kotkach i o tym, jak wygląda proces adopcyjny. Tymczasem dziękujemy Wam jeszcze raz za pomoc i razem z Polą i Nelą życzymy udanego tygodnia.